Witam się z Wami w niedzielę w nowym filmiku na moim kanale. E, dzisiaj na dworze mamy świeci słońce i jest ogólnie bardzo zimno. W nocy temperatura była minus osiem stopni, a ja się szykuję do kościoła i nakładam sobie w tej chwili krem na twarz. Wczoraj umyłam sobie włosy wieczorem i tak właśnie się przyglądam na te moje włosy, bo nałożyłam sobie jeszcze wczoraj, nałożyłam sobie taką <clears throat> odżywkę na włosy i tak wyglądają po, po myciu moje włosy. Także już krem sobie nałożyłam na twarz, a teraz przejdę do nałożenia sobie czego? Może korektora. Korektor mam taki w sztyfcie i podniosłam go troszkę do góry. Tutaj mam lusterko przed sobą i wkładam ten korektor w takie miejsca pod oczami, które są takie lekko przebarwione, żeby właśnie zatuszować korektorem te miejsca. Dobrze, korektor nałożony. Tutaj mam taką paletkę cieni. A ja teraz sobie przejdę <coughs> do pomalowania brwi. O, ta kredka woskowa. Kupiłam ją w Biedronce, ale powiem Wam, że nie jestem z niej zadowolona, dlatego że ona ma brązowy kolor. Ja po prostu jak brałam tę kredkę z półki, to nie doczytałam, że ona jest brązowa. Tutaj, prawda, można było poznać po tym kolorze. No i jest taka słaba, taka blada, delikatna. Dlatego będę musiała sobie użyć jeszcze czegoś innego. A teraz wytuszuję sobie rzęsy.
Powiem Wam, że luty w tym, w tym roku był bardzo mroźny. Dobrze, że już się kończy, ale temperatura była i w dzień, i w nocy ujemna, nawet dochodziła czasami do minus piętnastu stopni mrozu. Także noce były bardzo zimne. No zosta- został nam jeszcze tydzień lutego, także dobrze, że już się kończy, no bo jest to jeszcze najkrótszy miesiąc w roku. W tym roku ma luty dwadzieścia osiem dni. No i taki był mroźny w tym roku i jeszcze dzisiaj jest mróz. Mroźny, srogi, zimny taki z wiatrami. Także ja nie nagrywałam nowych filmików, dlatego że nic u mnie się takiego ciekawego nie działo. Po prostu siedziałam w domu, podkładałam do pieca, żeby było cieplej. No i wiadomo, przygotowywałam posiłki. I czasami niebo jak było zachmurzone, to ten dzień był taki senny, że nawet po obiedzie, jak poszłam na chwilę się położyć, to czasami zdarzyło mi się popaść w taką małą drzemkę. No a teraz już dzisiaj słońce tak wysoko świeci, także już będzie się zbliżać do nas wiosna. Teraz położę sobie pomadkę. O, tę sobie wezmę. Ona taka jest dosyć intensywna. Jeszcze tutaj zauważyłam taką małą plamkę, którą mam zatuszować teraz korektorem. O, tę plamkę tutaj mam, zobaczcie, między oczami. Także już ją zatuszowałam. I co mi jeszcze zostało? No mogłabym sobie nałożyć Taki błyszczyk. Ale chyba nie będę go dzisiaj nakładać. Jeszcze nałożę sobie puder. Puder jest w taki sypki. I tutaj mam pędzel do nakładania pudru. Także puder już został nałożony. A teraz przechodzę do różu. Ten róż jest taki, taki intensywny, ma kolor, także trzeba go nałożyć tylko troszkę, żeby moja twarz nie była czerwona. Dobrze. Róż nałożony. A teraz nałożę sobie cienie do powiek. I z tej paletki dzisiaj wybiorę o te cienie. Szukam właśnie tej szpatułki do nakładania cieni. Nałożę sobie taką szpatułkę.
Do, do Kijowy.
No, zaglądałam do krowy, Nagrywam.
Nagrywasz czy nie nagrywasz?
Zaglądałam niedawno, stała.
To skasuj to nagranie, bo się odezwało.
Nie. Właśnie syn się mnie pytał, czy zaglądałam do krowy, bo krowy mamy na ocieleniu. Oczywiście, że zaglądałam. Wczoraj zaglądałam do niej, to już była godzina, dochodziła dwudziesta druga w nocy. A na dworze był wiatr wtedy taki dosyć silny. I ta furtka nasza, y, która się otwiera w ogrodzeniu, jak się wchodzi na podwórek, y, ona jest z blachy. I wiatr ją ruszył i ona zaczęła się otwierać dalej, a że jest metalowa, a mamy wybrukowany podwórek i ten metal po prostu zatarł o, o ten bruk. I powstał taki, taki nieprzyjemny dźwięk, powiem Wam, czyli tej otwierającej się furtki, która tak zgrzytnęła po bruku, bo wiatr był silny i tak ją, prawda, otworzył. I to była oczywiście noc i ja się po prostu wystraszyłam tego, tego zgrzytu tej furtki. I, i szybko e, zamknęłam oborę i przyszłam do domu, e, bo, bo się troszkę wystraszyłam, ale jeszcze wtedy się światło uliczne paliło. Także od tego światła ulicznego u nas jest po prostu widno w tę stronę na podwórek, tylko że jak jest, prawda, komora, no to komora zasłania to światło, ale tutaj koło domu to jest widno z tego światła ulicznego, także nie bałam się, ale ten dźwięk tego zgrzytu takiego tak mnie trochę wystraszył. No ale krowa się nie cieliła i przyszłam do domu i poszłam spać. A dzisiaj już mamy niedzielę i, i oczywiście teraz zabieram, będę niedługo zbierać się do kościoła na mszę świętą, na mszę świętą o godzinie jedenastej i po mszy świętej jak wrócę do domu, to będę robić obiad. I mam już rozmrożone mięso mielone, więc zrobię na obiad kotlety. I mam jeszcze kotlety, kotlety rybne. Także te kotlety rybne to są kupione, aby wrzucę je na patelnię i odgrzeję. I do tych kotletów mam zamiar zrobić surówkę z kapusty, z kapusty kwaszonej, z dodatkiem cebuli E, I z dodatkiem, i poleję to olejem. Kapusta jest słona, także nie trzeba będzie nawet jej solić. Tylko troszkę jeszcze pieprzu dodam do tej surówki. Poleję olejem i dodam taką pokrojoną cebulę i to wszystko wymieszam i to będzie taka surówka na dzisiejszy obiad. Także niedziela zapowiada się ładnie, świeci słońce, na dworze jest zimno, no bo mamy luty, miesiąc zimny, chłodny, mroźny. I dzisiaj mamy dwudziesty trzeci luty i jeszcze mamy pięć dni lutego, także już luty powoli będzie nam się kończył. A ja już kończę dzisiaj, kochani, ten krótki filmik. Dziękuję Wam za subskrypcję, za to, że go obejrzeliście. Jeśli filmik Wam się spodobał, to go polubcie i subskrybujcie. A tymczasem żegnam się z Wami i życzę Wam miłej niedzieli.